Dzisiaj pogadamy o konwersji CMNG. Czyszczenie, rozkładanie, wady, zalety. Na całość zapraszam na naszego YouTube'a. To tak, od czego zaczniemy? Ogólnie zaczniemy o czym jest konwersja CMNG. Jest to konwersja, która pozwala nam zamienić naszego AR-a w karabinek bocznego zapłonu. Fajna sprawa, gdy chcemy troszkę przeoszczędzić na amunicji oraz po prostu zrobić z tego pukawkę do czystej zabawy. Ma swoje wady, mocno się brudzi, jak każda 22. Niektórzy zgłaszali wybredność do amunicji, ale powiem szczerze z własnego doświadczenia, że mi strzelało nawet na Magtechu za śmieszne pieniądze. Tak więc jak na razie nie mogę nic złego o niej powiedzieć, poza tym, że czyszczenie to brudna robota w tym przypadku. Tak więc zaczniemy od rozebrania tego na części pierwsze. Robi się to następująco. Zaczyna się od komory nabojowej. I teraz tu bym musiał zbliżenie. I tak, odciągamy i wyciągamy swoją komorę nabojową. Wtedy wyjeżdża nam zamek. Rozkładamy sobie i żerdź ze sprężyną. To jest na korpus, główny element naszej konwersji i tak naprawdę zaczynamy od wyczyszczenia komory nabojowej z zewnątrz. Potem możemy przejść do wewnątrz. Najpierw olejem trochę, żeby ten nasz brud troszkę się oddał. Ono niestety w tym przypadku będzie dość, dość oporny, od razu mówię. Jeśli chodzi o samą konwersję, też jest cała wykonana z nierdzewki, więc raczej nie ma problemów z jej rdzewieniem czy innymi tego typu przygotami. Przychodzi tak, w zestawie przychodzi z trzema magazynkami, jeśli ktoś by o to pytał. Są też dostępne w sklepach, niestety w sklepach zagranicznych dodatkowe magazynki, bo niestety żaden z dystrybutorów tej konwersji w Polsce nie podjął się sprowadzenia magazynków. Czemu? Chciałbym Wam powiedzieć, ale nie wiem. Teraz tak, no niestety to troszkę potrwa. Bo trzeba się tu troszkę z nią pomęczyć. Chyba się jeszcze wejdę na chwilę na zaplecze, przyniosę sobie szczotkę, bo widzę, że tą szmatką to te twardsze rzeczy nie chcą pójść. To jest zwykła szczotka bodajże z zestawu CZ-ki. Każda będzie w zasadzie dobra do tego, byleby miała w miarę twarde włosie i brała i z tym nagarem sobie radziła. I tak, jak już.
W przypadku tej konwersji można też uprościć sobie zadanie. Jeśli ktoś ma taką możliwość, wrzucić po prostu, rozebrać i wrzucić ją do myjki ultradźwiękowej i pójść zaparzyć herbatę. Ale tu pokazuję wersję, jeśli ktoś nie chce za mocno inwestować w sprzęt do czyszczenia. Też już posiada jakiś podstawowy zestaw szczotek w domu, żeby po prostu wiedzieć, jak to zrobić bez takich przyrządów. Już mamy ją względnie wyczyszczoną. Możemy sobie prysnąć odrobiną oleju, żeby po prostu łatwo nam pozostały brud, który tu się od szorowania jeszcze ostał. No i teraz jeszcze tył komory, czyli ważne jest, żeby tutaj sobie komorę od środka wyczyścić, także rampę. Oczywiście kanał pazuru wyciągu też ważny jest, gdyż ponieważ jeśli on się przytka, może w skrajnym wypadku nam też uszkodzić się pazur wyciągu. Zdarzały się przygody, nie w samej konwersji, ale w karabinkach typu AR na 22, że zapchany kanał pazuru wyciągu powodował, że pazur wyciągu ginął w tajemniczych okolicznościach. Więc gdy już tutaj się doczyścimy, mamy to doczyszczone. Tutaj można jeszcze szmatką trochę przejechać ten właśnie kanał. No i tak naprawdę jeśli chodzi o komorę nabojową, to mamy sprawę zakończoną. I możemy sobie ją odłożyć na bok. Można jeszcze ewentualnie sprawdzić, czy wszystko wyjęliśmy z wnętrza pod światło. Jeśli uznamy, że jest dostatecznie czysta dla nas, no to możemy już ją zostawić w spokoju. No to teraz zajmiemy się samym zamkiem. Wiadomo, najpierw z zewnątrz. Jak widzicie, jest brudna, ręce z każdą minutą filmu mam coraz bardziej czarne, więc nie jest to żaden fotomontaż ani sztuka wyjęta z pudełka, bo nauka czyszczenia na czystym sprzęcie jest bez sensu. Tak, to już mamy zrobione. To jeszcze można się... No i jak widać, stare prześcieradło, nie żadne jakieś fantazyjne szmatki. Bawełna świetnie zbiera brud z amunicji, a przynajmniej jeszcze raz się przydadzą, zanim je wyrzucimy. Więc troszkę jakby ekologiczniej.
I oczywiście oszczędzimy troszkę pieniądza. A w tych czasach to dość częsty temat. No i tak naprawdę sprawdzić, czy pod pazurem wyciągu nie ma jakichś dużych ilości brudu. Możemy sprawdzić, czy iglica także pracuje nam gładko, czy nie ma żadnych oporów ze względu na brud, sadzę. Ale w tym przypadku jeszcze nie zdążyłem się nastrzelać tyle, żeby trzeba było to rozbierać dalej. Ale pokażę, jak to zrobić, żeby w razie W, jak ktoś będzie potrzebował, był w stanie. Użyję teraz multitoola, bo zawleczka to dość ciężko wychodzi. I teraz tak. Ważne jest, aby sobie palcem tutaj przytrzymać iglicę, żeby nie poleciała nam w jakimś przypadkowym kierunku i żebyśmy jej nie szukali przez najbliższe 2 godziny. Tak więc tutaj gdy już wyciągniemy zawleczkę, iglica nam po prostu sama wypadnie. No i tak, to wygląda następująco. Mamy sprężynkę iglicy, którą teraz trochę przeleję olejkiem, żeby wydmuchać z niej brud. Wycieram ją do sucha, żeby nie lepiła się i żeby nie lepił się do niej brud. Doczyszczamy iglicę i tak naprawdę tu więcej nic nie trzeba robić. Przy montażu musimy zwrócić uwagę, aby, nie wiem czy widać, ten rowek był u góry, aby nasza zawleczka iglicy po prostu mogła przejść przez zamek i przez iglicę. Inaczej może to być dość trudne do wykonania, złożenie tej konwersji. Więc gdy już mamy to złożone, przytrzymać delikatnie, bierzemy zawleczkę. Zawleczka działa praktycznie tak jak w dorosłych AR-ach. Przytrzymuje nam iglicę. Tutaj tylko wchodzi trochę lżej, bo nie trzeba jej doginać do góry, żeby weszła nam w otwór po drugiej stronie zamka. No i jak już to mamy zrobione, to zostaje tak naprawdę nam przeczyścić ewentualnie żerdź i samą jakby obudowę konwersji, albo bardziej ramę powinienem powiedzieć, bo tak to bym nazwał. Jak już przeczyścimy, możemy psiknąć na prowadnicę odrobinę oleju, co by sprężyna nie pracowała nam na sucho. Sprężyna oczywiście wchodzi tylko w jeden sposób, jako że to amerykański produkt, żeby nikt nie miał wątpliwości. Z jednej strony jest zakończona tak, że prowadnica nam po prostu nie wejdzie. Więc to jakby jest pewne uproszczenie. Nie trzeba się zastanawiać, w którą stronę włożyć, bo wchodzi tylko w jedną. No i sam ten element ramy to jest prosta sprawa. On zazwyczaj szybko idzie, bo najmniej się brudzi. Albo przynajmniej brudzi się najmniej w nagar, więc starczy tak naprawdę wziąć szmatkę, przyciągnąć go całego od góry do dołu.
I tak naprawdę jesteśmy gotowi do składania. Składanie wygląda następująco. Zaczynamy od prowadnicy plus ramy. Później bierzemy sobie, dokładamy zamek, który nam wjedzie w ramę na swojej prowadnicy. Najgorsze jest oczywiście trafienie w sprężynkę, potem już jest względnie z górki. No i trzymając wszystko, dociskając sobie do stołu, dokładamy komorę nabojową, która jest po prostu wklikiwana. Trzeba się tylko upewnić, czy wklikaliśmy się w dobry rowek. Jak widać, nie wklikłem się za pierwszym odejściem, wklikłem się w pazur wyciągu. Teraz jest złożona. Tak jeszcze kilka słów o niej samej, no to pasuje do każdego karabinku w standardzie Milspec. Więc jeśli macie karabinek, powiedzmy, takich znanych producentów jak Colt, Mossberg, Stag Arms oraz inne marki, będzie bezproblemowo pasować. Jeśli macie wątpliwości, czy do jakiejś marki pasuje, możecie do nas pisać w komentarzach śmiało. Postaram się sprawdzić, odpowiedzieć, czy będzie pasować. No i w sumie dzisiaj poszło szybko. Do następnego odcinka.